Hej, hej, Basia z tej strony. Chciałabym dzisiaj z Wami poruszyć bardzo ważny temat. A mówię tu o... Posłuchajcie, sami będziecie wiedzieć. Jednym z największych wyzwań kobiety, matki, żony, przyjaciółki jest stanięcie w sytuacji bycia oszukanym przez najbliższą osobę. Wtedy, gdy giną pieniądze z portfela, torebki, skrytek domowych, czy jak u mnie z segregatorów budżetowych. To nie chodzi o straty materialne. Te są do nadrobienia. Najbardziej dla mnie bolesny jest ten sam fakt nadwyrężenia zaufania i poczucie wielkiego zranienia. Oszustwo jest o tyle bardziej bolesne, że dopuszcza się tego osoba najbardziej najbliższa mi. Jak sobie radzić z taką sytuacją? Co zrobić, aby odbudować zaufanie? Kradzież, nazwijmy to wprost, to jest po prostu kradzież przez domownika. I to bywa bardzo trudne, bo gdy do pokoju, w którym znajdują się segregatory budżetowe, mają dostęp wszystkie 4 osoby naszego gospodarstwa domowego, to ktoś z tych 4 osób na pewno wziął te pieniądze. Najbardziej boli mnie, iż zniknęły te pieniądze bez słowa, że potrzebuje, że ma się kłopoty, musi coś się bardzo ważnego kupić, a odłoży się je w przyszłym miesiącu. Tu po prostu jest brak jakiejkolwiek informacji. Nikt nic nie wziął i nikt nic nie wie. Tak naprawdę serce mi pęka, bo to nie pierwszy raz, niestety. Zastanawiam się, czy to nie jest powód do zakończenia budżetowania. Czy nie byłoby tak lepiej? Jest to przede wszystkim wielka nauczka, że trzymam kasę w domu. Ale najgorsze jest to rozczarowanie człowiekiem, którego się kocha i zrobiłoby się wszystko, co trzeba byłoby. Mam wielki chaos w głowie, nawet sobie tego nie wyobrażacie, a tym bardziej w sercu. Sama nie wiem, co zrobić. Pracuję cały miesiąc, aby jakoś żyć. Planuję wszystko, rozpisuję, aby wszystko jakoś się łączyło i grało.
I tak szczerze rozpierdala mnie to po prostu, że ktoś z najbliższego mojego otoczenia, z mojej rodziny robi takie świństwo, nie przejmując się tym, ile mnie to kosztuje, a następnie jaka będzie za przeproszeniem chujowa atmosfera w domu, a przede wszystkim brak zaufania. Dajcie mi znać proszę w komentarzu, co sądzicie o tym i co radziłybyście mi. Spokojnego dnia. Basia. Pa, pa.